Siemano, witam serdecznie na ostatnim etapie Dragon Ball History Infinite Event. Jest to nowy event, który sobie przetestujemy. I cóż, i zaczynamy walkę, czyli tak, tu mamy trzech przeciwników, tu mamy dwóch, fajnie by było na przykład tak wytankować, albo jeszcze lepiej tak, aczkolwiek tu jest, co tu się w ogóle dzieje na tym evenciku, bo tu pokazuję ostatni etap. Event składa się z dwóch, czterech, sześciu, ośmiu, dziewięciu etapów z różnych kolorów przeciwników. Mamy jeden team, mamy dwa support itemki i mamy yy, bez staminy, walczymy dalej i cóż, i to jest, będzie raczej ciężkie, więc sobie z, zaczniemy walczyć. Active skille sobie podtrzymałem, bo tu walczymy cały czas i postacie jakby transformujące się, czy też które się stakują, są świetne, bo no z każdą turą no te tury jakby nam dochodzą, nie mija. Jeżeli kończymy jednego przeciwnika, nie walczymy dalej cały czas, jakby jest kolejna faza, nie trzeba wyjść i zaczynać od początku, tylko zaczynamy dalej. Zobaczcie, jak mu mało zadałem. To jest tak, więc tu będę miał trochę problem. Się troszeczkę obawiam, kogo dać na pierwszą pozycję, bo... No dobra, zrobimy tak. Może te niebieskie się odblokują. Zrobimy tak. I zrobimy tak. Będzie Dokkan Mod w następnym, zobaczcie. Gość tu to jest coś takiego jak S B R, mocniejszy S B R, ale trudniejszy niż Goku Challenge Event. Nie wiem, jak to się nazywa, to jest na japońskim serwerze, jeszcze u nas nie ma. Taki mega ciężki. I tak, tutaj tankujemy ładnie. Tutaj bijemy, zobaczcie, trzy i dwa miliona i ja mu prawie nic nie zrobię. Os-, próbowałem już raz przejść ten event i padłem na tym etapie, bo miałem za dużo A G L postaci, więc trzeba troszeczkę przemyśleć, co się wybiera, bo zobaczcie, sześćdziesiąt tysięcy z łapy, a tu Gohan cztery i dwa miliony, to jest świetna sprawa wybierać Gohana na przykład tutaj, bo zobaczcie, co on robi. I dodatkowy boom, i krytyk, krytyk. I defa ma dużo, więc troszeczkę szkoda, że go dałem na ostatnią pozycję. No ale cóż, i gość nam zablokował zmienianie, y, tej postaci po prawej. Ja niestety nie mam... Y, o kurde. Wiecie co, zrobimy Whisa. Jako że teraz będzie Dokkan Mod. Tu odpalimy heala. W ogóle Gohan miał trzysta... Zobaczcie, Gohan miał trzysta, teraz ma czterysta pięćdziesiąt defa. I co tutaj zrobimy? Niebieskim, czy jak myślicie, niebieskim czy czerwonym? Ja chyba zrobię tak, że zrobimy tym niebieskim. Co prawda niebieski nie jest dobry na tek, ale to jest Dokkan Mod, może być krytyk i, i Dokkan Mod jest chyba ogólnie strzałeczką w górę, czy nie? Nie wiem. O, gość się jeszcze leczy.
Bije, zobaczcie, po takich itemkach on bije nadal. I to dużo, dosyć, dosyć dużo. O, jeszcze nas super atakuje. Myślę, że bez tych defensywnych itemków bym tu padł, bo sto trzydzieści pięć z redukcją obrażeń czterdzieści procent. I tak, Gohana mam bez przemiany. Tutaj mamy przeciwników androidów, możemy go przemienić. I to zrobiłem za pierwszym razem. I to był największy błąd, jaki można tu zrobić. Gohan jest tu mega świetną postacią, bo on do siedmiu tur, do siedmiu razy chyba stakuje sobie więcej ataku i defa. I on potrafi po tych siedmiu turach bić ponad trzy miliony spokojnie i to jest bardzo dobry wynik i ma bardzo dużo defensywy, a po transformacji on nie ma prawie w ogóle defensywy, więc to jest, on tu jest beznadziejny pod tym względem. Chyba że macie S S J Goku i będziecie ich razem trzymać, bo wtedy Gohan bije dużo, dużo więcej. Ale bez tego, no to się nie opłaca. Oj, tu Goku i dwa i pół miliona. Też sobie ładnie nastakował atak, bo on sobie stakuje z każdym atak, super atakiem coraz więcej, więc bije dużo, dużo więcej niż na początku. I zostało nam, co nam zostało. Tamtego nie możemy zmienić. Zrobimy coś takiego. No, coś takiego zrobimy. To jeszcze jest, wiecie, będzie ciężko, ale tu raczej przetrwamy. Już w następnej musimy go wykończyć. O, jeszcze się wyleczył. Chyba że jakieś krytyki siądą, ale tu im dużo nie zrobimy. Wybrałem Goku Family Team, ponieważ tu też mamy takie dodatkowe misje. I o nich zaraz jeszcze wspomnę, jeżeli uda się to przejść. O, enemy nas atakuje, mam nadzieję, że odbijemy. Goku pro... Dobrze, dobrze gościu. Super. Dużo mu nie zadał, ale ważne, że on nam nie zadał. Yy, Pan G T leczy nas. Leczy nas i przyjmuje mniejsze obrażenia. Dlatego bardzo ją szanuję. I tutaj co zielonym, kończymy gościa i się możemy cieszyć wygraną. Tak? I hope so. Więc udało się przejść. I mój team Goku Family składał się z trzech Pure Saiyanów i trzech Hybrid Saiyanów, ponieważ jest taka misja na ten event. I zaraz do tych misji zaraz wam pokażę jak. Tylko jedna szybka rzecz. To nie będzie długi filmik, chciałem tylko pokazać ostatni etap oraz team, jakim grałem na tym pierwszym etapie. I jaki lepiej sobie jeszcze złożyć. Eee, co chciałem powiedzieć? W newsach był ten event zapowiedziany jako extremely challenging i tam ludzie się zhypowali, że kurde, będzie coś mega ciężkiego, fajniej w ogóle i potem teraz zaczęli narzekać, że a, bo łatwe. Ale to jest świetne, bo to jest zero staminy, można sobie przete-, przetestować postacie, które się transformują, więc to jest e, naprawdę fajna, inna sprawa, bo no, nawet jeżeli gramy S B R-a, no to te postacie, no kiedy wam się transformujący Goku zamienił do Blue? No mi prawie nigdy. Teraz się zamienił i zobaczyłem, że on aż taki świetny nie jest. Na pierwszą rundę po transformacji jest fajny, ale potem nie ma ki w ogóle. To jest też ciekawe, żeby zobaczyć, jak to wygląda. A misję? Misję mamy na kamienie.
Ale na drugim etapie mamy na przykład coś takiego, że musimy przejść z specjalnym y, condition, czyli musimy mieć trzech hybrid Saiyanów i trzech Pure Saiyanów. Możemy to zrobić oddzielnie. Ja zrobiłem team, gdzie miałem tego i tego, takie tu i tu miałem yy, no, drużynę składającą się z trzech Pure i z Hybrid Saiyanów. Mogli, można to zrobić jakby oddzielnie, nie trzeba w jednym runie. Ale mi tak było łatwiej, więc tak. Tu mój team wyglądał następująco. No, ogólnie Gohan był tu mega świetny, bo się bardzo stakował, a na Frienda wybierałem, jak widzieliście, L R, Gotena, Gohana, bo bardzo sobie stakowali atak, defensywę i był świetny. Więc coś takiego tutaj miałem wybranego, no żeby zrobić tę misję. A tutaj nie zrobiłem misji za pierwszym razem, bo nie wiedziałem, że są. Tutaj trzeba mieć trzech Android Cell w, w teamie albo trzech Android w teamie. Więc to też jest na przykład fajnie wybrać yy, no, nową L R-kę najlepiej, tego gościa. Tutaj właśnie te postacie świetnie sprawują. Cell nowy się tu świetnie będzie sprawował, no może nie aż tak jak Gohan, ale Gohan tutaj jest mega świetny i jest no wow, gościu pasuje idealnie do tego teamu. Ja wybrałem sobie taki team, aczkolwiek mówię, tu nie zrobiłem misji. Dało się to tym przejść, było fajnie, ale nie zrobiłem misji. Ten Goku leczący był tu też mega świetny. Także to tyle, jeżeli chodzi o ten evencik. Tak wyglądał mój team. No i tyle w tym filmiku. Dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, elo.